Witam Was. W dniu, w którym nagrywaliśmy poprzedni materiał, wspominałem, że zastał nas lód. Natomiast udało nam się znaleźć taką małą przestrzeń bez lodu jeszcze i tutaj spróbujemy zrealizować już materiał, mam nadzieję, z rybami. Tematem dzisiejszego filmu jest to, żeby wędkować bez jokersa. Nastały takie czasy, jakie są i problem z dostępnością jokersa ukraińskiego będzie dla nas w zasadzie przez cały, myślę, rok. Mam nadzieję, że nie dłużej. Jest problem, będzie problem na zawodach wędkarskich sobie z tym poradzić. Ceny również pójdą mocno w górę. Wiem też, że wielu z Was jednak wędkuje bez użycia tego i chciałbym Wam pokazać taką moją filozofię wędkowania feederem właśnie bez użycia tego najważniejszego w zasadzie dodatku, jakim jest Jokers, ponieważ nie wyobrażam sobie bez niego wędkować, natomiast być może uda mi się to w taki sposób przedstawić, że bez niego również można osiągać dosyć dobre wyniki. Oczywiście one będą mimo wszystko gorsze, na większości łowisk będą dużo gorsze, ale mimo wszystko jesteśmy w stanie w ten sposób też złowić kilka fajnych ryb. Także tematem dzisiejszego odcinka jest łowienie bez jokersa, ale również nie mam ochotki, mimo że ochotka jest dostępna, ale już pomijmy ten temat. Łowimy dzisiaj bez jokersa i bez ochotki. Mamy tylko pinki i czerwone robaki i musimy z tego skorzystać i spróbować coś złowić. Bardzo ważnym elementem tej całej układanki będzie to, żeby możliwie jak najlepiej przygotować zanętę spożywczą. Mam takie przekonanie, że jeżeli nie posiadam świetnej jakości robaka, czyli jokersa i ochotki, to potrzebuję mieć świetnej jakości zanętę. Nieistotne z jakiej marki, po prostu musi to być dobra zanęta, bardzo dobra zanęta, żeby to ona jakby powodowała ten efekt wabienia, żeby to nie robaki były numerem jeden, natomiast żeby ta zanęta je ściągnęła w to łowisko. Możliwie zanęta bardzo neutralna, taka stricte zawodnicza. To jest istotne, żeby ona nie wyróżniała się nie wiadomo jakim aromatem, żeby to było coś prostego, a jednocześnie skutecznego w swojej prostocie. Mamy pierwszy dzień marca, także ja nie spodziewam się jakichś fenomenalnych wyników. Ta zanęta też powinna być możliwie drobna, przynajmniej o tej porze roku. Także ja sobie ją przesieję na sicie z tych grubszych frakcji, które siłą rzeczy nie są wskazane o tej porze roku. A że stosunek tej zanęty będzie dosyć spory do gliny, no to musi to być możliwie jak najbardziej takie delikatne.
Wszelkie frakcje jakiejś kukurydzy. To jest niepotrzebne. 3 razy ją przesiejemy na sucho. Przydałoby się drobniejsze sito, wtedy by ten proces był szybszy. To tak trzeba to robić na kilka razy. Zanętę spożywczą zostawiam w takim stopniu niedomoczonym do końca, tak żeby móc nią pracować już w trakcie wędkowania. Nie mam dzisiaj jokersa, którego mógłbym ewentualnie dawkować w większej i mniejszej ilości. Muszę pracować dzisiaj tylko zanętą. Jako uzupełnienie tej mieszanki oczywiście glina. Glina jezioro, jest to akurat mieszanka gliny argile z torfem. Bardzo klasyczna, uniwersalna mieszanka lekka. W sam raz na takie łowisko jak to, czyli kanał, który dosyć wyraźnie jest zamulony. Paczka takiej gliny w zupełności mi wystarczy na cały dzień wędkowania. Nie będę dzisiaj dużo nęcił, ale o tym myślę, że opowiem Wam już nad wodą. Glina jest smoliście czarna, natomiast zanęta spożywcza jest dużo jaśniejsza. I to jest fajny efekt, fajne połączenie, ponieważ dawkując odpowiednią ilość zanęty uzyskuję bardzo atrakcyjną plamę, która nie jest jednakowa, tylko wyróżniają się w niej po prostu pojedyncze elementy zanęty. Bardzo lubię w taki sposób nęcić. Także to na razie zostawiamy na bok. Nie będę tego razem wszystko ze sobą mieszał. Może to się wydawać troszkę bardziej skomplikowane niż tradycyjnie to robię. Natomiast uważam, że to jest konieczne przy takim właśnie nęceniu. Na wstępie przegruntuję łowisko prostym gruntomierzem, z którego stosuje się również przy tyczce i zobaczymy, co tam na dnie się dzieje. Niestety <laughs> właśnie nam napływa taka wielka kupa lodu, <laughs> także musimy chwilę poczekać, aż nam wiatr zepcha lód z łowiska.
W praktyce nie ma co tu zbyt dużo gruntować, dno jest bardzo płaskie, jak to na kanałach bywa. Dzisiaj będę łowił takim koszykiem, zawsze tu takim łowię. To jest Finette Feeder z takimi, powiedzmy, nartami, które utrzymują koszyk na mule. Bardzo skuteczny koszyk do takiego wędkowania. Fatalnie lata, natomiast dzisiaj mamy praktycznie bezwietrzną pogodę, więc spisze się dobrze. Na krótki dystans. Nie będę nawet chyba tego odmierzał specjalnie. Około 20 metra maksymalnie. Boję się po prostu, że ten lód się pojawi bliżej mnie i będzie problem z łowieniem. Także wolę zachować tą rezerwę i nie chwytać się całkowicie z kraju lodu, tylko troszkę się od tego lodu odsunąć. To, co tu mam, to jest wszystko, czym dzisiaj dysponuję. Jedna wędka, ziemia, zanęta, kolorowe pinki i czerwone robaki, ewentualnie do posiekania lub na haczyk. Ten haczyk to jak troszkę wątpię. Nie tworzę żadnej mieszanki na wstęp. Wszystko, co będę chciał tworzyć, będę robił w tej oto kuwecie. Będzie to wyglądało w taki sposób. I załóżmy na wstępne nęcenie, które będzie bardzo ubogie. Będę chciał tylko, że tak powiem, zaakcentować to, że tutaj jestem. W żaden sposób tych ryb nie nasycić. I to będzie takie nęcenie bardzo takie myślące, tak to chyba mogę nazwać, takie z sensem. To wszystko, co będę dzisiaj robił, to musi mieć jakiś sens i jakiś cel. Także na początku, żeby nie dawać tam zbyt dużo, nie gromadzić tej zanęty, tych robaczków, będą to naprawdę takie szczątkowe ilości, tylko mówiące rybom, że coś tam w tej wodzie się dzieje. Czyli na taką tak naprawdę kuwetkę, która jest wypełniona samą ziemią, będę sobie dodawał na przykład szczyptę zanęty, dosłownie szczyptę, i na tą szczyptę kładł załóżmy 3-4 robaczki. To jest wszystko. I dzięki temu, że te robaczki są takie no, troszkę zmrożone, one nie są zbyt ruchliwe i to mi tylko ułatwia zadanie. Nie muszę ich parzyć, żeby one mi gdzieś tam nie uciekały po tej całej glinie. I teraz w momencie, kiedy będę nęcił, a zanęcę dosłownie, myślę, trzema koszyczkami, Będę wkładał i te robaczki, i tą zanętę do koszyka. Glina w tym wypadku służy mi nawet nie jako taka baza nęcenia, tylko bardziej jako element, który będzie mi tą zanętę i robaczki blokował w tym koszyku. Także tutaj najważniejsza jest zanęta, najważniejsze są te pinki, natomiast ta glina, ona ma służyć mi tylko jako blokada koszyka. Wszystko jest zawarte w środku. I też jest fajne to właśnie w takich koszykach plastikowych w tym momencie, to jest moment, w którym to przeznaczenie ich się ujawnia, że zawartość nie będzie się, ta skromna zawartość nie będzie się uwalniać w opadzie, tylko całość, praktycznie całość dotrze do dna. Także co, nęcimy. 20 metr dosłownie, może nawet 18. I możliwie jak najbardziej punktowo, tak żeby być możliwie jak najbardziej precyzyjnym. Dzisiaj ryby nie będą szukały, im trzeba podać na tacy. Na początek to wszystko. Damy rybom 5 minut, żeby przyszły do mnie i mam nadzieję, że będą dzisiaj brały. Jak to zwykle bywa na rozpoczęciu sezonu, zawsze się czegoś zapomni. W moim przypadku to brak frontowej podpórki. Trzeba sobie jakoś radzić. Po pół godzinie jestem bez kontaktu z rybą. Spróbuję troszeczkę posmużyć, użyję większej ilości zanęty i zrzucę zawartość tego koszyka nad dnem, tak żeby coś tam zaczęło opadać. Może to zwabi jakieś mniejsze ryby. Chociaż warunki są dzisiaj ciężkie, jest bardzo słonecznie i to na pewno nam nie pomaga. Także troszkę więcej zanęty i jeden taki koszyk rzucimy z toni.
W końcu, po godzinie, jest pierwsza ryba, która skusiła się na gnojaczka. Fajna ryba. Szczerze mówiąc, nie wierzyłem w to, że jednak coś się uda, ale jednak się udało. Jeszcze nie udało się jej wyjąć, natomiast na pewno udało się zaciąć i mam nadzieję, że za chwilę Wam ją pokażę. Pierwsza ryba w tym sezonie na feeder. Karaś. Ładny. <laughs> Jedna ryba to nie jest żaden szał, natomiast wydłubana przy słonecznej i flautowej pogodzie mnie osobiście bardzo cieszy. Troszeczkę zmodyfikuję to łowienie. Mam wrażenie, że tam już jest dużo, dużo nagromadzone na tym dnie. Zmienię z tradycyjnego koszyka na coś mniejszego. 10 gramów. Same dziesiątki. Dobra, 10-gramowy koszyczek. Mikro. W roli ciężarka. I spróbujemy połowić pustym troszkę na boku. Może być taka sytuacja, że ryby nie stoją w centrum, tylko one dookoła krążą i tam pojedyncze elementy sobie zjadają. Tego karasia złowiłem na kawałeczek gnojaczka, naprawdę malutki, możliwie jak najmniejszy gnojaczek muszę wziąć, znaleźć tutaj w tym moim pudełku. Za końcówkę, samą końcówkę. Tak to wygląda.
I tego gnojaczka gdzieś tak w połowie swojej długości ucinam. Miałem tu jeszcze wcześniej pinkę czerwoną założoną, natomiast teraz zostawię samego gnojaczka. I pusty koszyk, bez niczego. I na skraj pola nęcenia. Naturalnie nurt tutaj, no trochę przesadziłem teraz. Naturalnie nurt tutaj płynie w prawą stronę, więc też ja ulokuję tam swój zestaw właśnie po prawej stronie od tego pola nęcenia. Z myślą o tym, że to, co znosi ewentualny nurt, to te ryby będą przy tym po prostu aktywne. Uzbrajam drugą wędkę, no bo brań po prostu nie ma. Żeby zwiększyć swoją <laughs> szansę na złowienie jeszcze czegoś, spróbuję drugą wędkę i uzbroję ją tak gdzieś na 35 metr za połową kanału. I zobaczymy, czy może w głębszym miejscu, może te ryby po prostu siedzą, może nie chcą wychodzić bliżej brzegu. Trzeba próbować, no. Zawsze to zwiększymy swoje szanse. Źle się łowi w taki sposób, ale jeżeli brań jest mało, jedno na dzień, no to w zasadzie nie sprawia to większych trudności. Dystansowy koszyk, dosyć spory, ale będę też bardzo rzadko przerzucał. I co? Tak samo jak tutaj na tą linię, nie będę kombinował, tak samo będę niewielką ilość spożywki dokładał do tej ziemi, niewielką ilość pinek i tyle. Tutaj nic nie zmieniam. Póki co przy różnych wariantach większej, mniejszej ilości nie zauważyłem żadnych różnic, także nie ma w zasadzie żadnego punktu odniesienia i to jest największy problem łowienia takiego wczesnowiosennego, zimowego, późną jesienią. Ciężko jest znaleźć ten klucz, to, co daje nam ryby. No, w dużej mierze decyduje tutaj po prostu przypadek, bo ciężko tutaj nawet na jakimś tam własnym doświadczeniu bazować. Jeżeli ryby nie są aktywne, to jest naprawdę ciężko je mimo wszystko zmusić do tego, żeby one stały się aktywne.
Jak widzicie, tak właśnie łowi się bez jokersa i ochotki 1 marca przy prawie minusowej temperaturze. No, jest jak jest. Domyślałem się, że nie będzie łatwo. Mimo wszystko, wiedząc, że tutaj są karasie, spodziewałem się przynajmniej, że złowię ze 3-4 sztuki. No ale dziś się to raczej na pewno nie uda. Mimo to otwarcie sezonu, jedna ryba złowiona. <laughs> Mimo to jestem i tak zadowolony. Cóż, no myślę, że następne materiały już będą lepsze, że będzie już tych ryb więcej, będzie tylko lepiej, już gorzej być nie może. Natomiast pewne jest to, że ten rok będzie dla nas wędkarzy dużo trudniejszy i być może te wyniki troszkę się pogorszą. Właśnie na wskutek tego, co się dzieje z naszym ulubionym jokersem, będzie problem. Myślę, że to wszystko w tym materiale. Postaram się jeszcze nagrać jeden o podobnej tematyce, ale już może na innym łowisku i o innej porze, tak żeby ten temat jeszcze pociągnąć dalej, ponieważ no dzisiaj nie mogłem wszystkiego Wam przekazać, ponieważ zabrakło najważniejszego, czyli ryb i dosyć trudno było tutaj jakkolwiek manewrować tym towarem i wyciągać jakieś wnioski z tego wędkowania. Tu nie ma żadnych wniosków z wędkowania, tu jest po prostu czekanie na jakiekolwiek wskazanie. Także myślę, że to jest wszystko. Dzięki Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Daliśmy sobie jeszcze 20 minut i z tego dalszego dystansu trafiłem rybkę. Długo brał, ale jest druga ryba. Także tak średnio jedno branie na tej godziny. Łowię bardzo delikatnie, mam haczyk chyba 22. Tu miałem akurat chyba 3 białe pinki założono, taką dużą żarówkę, żeby dało im po oczach. No i jest jakiś efekt. Muszę przyznać, że ryb jest mało, ale są duże. Ten jest ładny. Piękny. Tym optymistycznym akcentem kończymy definitywnie wędkowanie. Dwie ryby dzisiaj to i tak nie jest źle. Choć mogło być oczywiście lepiej. A jeszcze rzucę.